Czyli opiekun cię przysłał po tego kotka? No to chodź. Słuchaj, Wojtek. Przecież to nie może być tak, że ja będę zbierał wszystkie koty z okolicy.
Masz rację.
Słuchaj, ochroniarz widzi, jak przerzucają, nie reaguje. Policjant mówi, że to nie jest karalne, a jest karalne. I mi podrzucają.
No.
Każdy, policjant mówi, panie, to trzeba zlikwidować, pan tu hodowlę prowadzi. Nie? Ja bym panu kazał to rozebrać, gdybym był dyrektorem, nie?
Mhm.
No to co ja jestem jeleniem, żeby mi tu, kurczę, koty rzucali?
Biurowisko jakieś kurde?
Słuchaj, jest zasada taka, podrzucili kota, jest personel, proszę działać. Są fundacje, są, wiesz, tu w Trzebiatowie inni, dzwoni się i zabierają kota.
To tak. No to zabiera.
Nie? A nie.
A co to przytułek?
No co to? To słuchaj, w ten sposób to mi z całej okolicy.
Nie, chciałem powiedzieć.
Pamiętasz, co z Violettą Wilos była, jak jej tam wrzucali?
<laughs> Ona to była jak kurde w zwierzyńcu, kurde.
No. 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 No zobacz. Zaraz zapalę światło.
Hmm.
<coughs> Wiesz, ja tu jestem w stanie, wiesz, warunki jakieś stworzyć, nie?
Nie.
Ale zobacz, tu mam kota chorego.
No.
Widziałeś?
No.
Tu koty też leczę. Tam kotka jedna, katar, bracie, może padnąć niedługo, zdechnąć.
Mhm.
Antybiotyki daję.
No, no, widzisz.
Wiesz, ja nie wyrabiam, a innych kotów pełno jeszcze jest.
A nie będą znosić tu, kurde, pewnie, może.
No. Zobacz, masz go tutaj.
To ten?
Ten tutaj, o. Zobacz, tu jest ten zamek. Weź w moim kierunku, odsuń.
Oho, ten. No, chodź,
No. Bo ja byłem gotów w poniedziałek Rysiowej do gabinetu zanieść go.
Chodź.
Noż kurde, ile?
No. Chodź.
Wojtek, ja ostatnio trzy koty tutaj przygarnęłem.
Nie no,
Słuchaj, kastrowałem, yy, leczyłem. dwieście trzydzieści cztery złote za jednego kota było leczenie.
no.
Za to trzeba to wszystko płacić.
Nie, nie no.
Wiesz, karma jest, wszystko no.
Jak, jak się opiekujesz, to musisz dbać o to, kurde.
No, ale przecież ja nie, ja nie prowadzę schroniska. Sam dyrektor mi powiedział, panie, tu nie jest schronisko dla kotów.
No pewnie. No, no.
Bo w ten sposób to wiesz, personel znosi koty, inni podrzucają, nie, i frajer niech się zajmuje kotami.
No, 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 no. Tak, tak, nie, nie, no dobrze, niech on, tak, tak,
Nie, nie. Niech ktoś weźmie do domu, niech adoptuje, nie? A nie to, że ja się cieszę, że mi kota przyniosą. No daj ty, Wojtek, no.
tak, pewnie.
To tak jakby ci, wiesz, ty zamiatasz liście, a tobie liście ktoś będzie przynosił. Bo ty, bo ty zamiatasz, to zamiataj dalej, nie?
No zgadza się, no że, no skurwiłby się, a wiedzą, że Ty masz tu ten, to przynoszą, albo przyrzucają przed płot.
No. No. No, no. Patrz, o widzisz ten?
No.
Miesiąc temu podrzucony.
No.
Chory jak nie wiem, yy, wykastrowałem.
No.
A teraz tu kociaki, co są, to taka kotka była podrzucona na początku roku. Yy, chora, jedno oko się nie dało uratować.
No, no.
Wiesz, no i to co chwilę kot, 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 kot.
A chore to nie jest, nie?
Nie jest chory. Niech ktoś go weźmie do domu. Rysiowa podobno jednego wzięła.
No pewnie. No, no.
Nie?
Dobra. W porządku.
No, dziękuję. No. Przynieśli, podrzucili, nawet się nie zapytali, czy ja chcę, czy ja nie chcę. Masz, sru. No, wsiadłem na tego opiekuna ostro. Po, doszło do mocnych słów, nawet wulgarnych. No bo za frajera nie mam zamiaru. Owszem, jestem gotów do współpracy, ale nie, żeby mi tam wciskano i się śmiano. No zobaczcie. Przyszedłem z kolacji, to szramek był w środku. Wyleciał, a teraz przyszedł tutaj. O. No. Trochę ruszyło opiekuna. Żeśmy sobie po męsku nabluzgali. <coughs> Ale się zreflektował. Powiedział, że miałby w poniedziałek nieprzyjemności za takie podejście. Który tu gdzieś miałczy. Pokaż się. Kć, kć. No a to jest, kochani, to jest też obcy kot. O, ładny, odchowany. Zobaczcie. No on też chce jeść. Chce jeść. Gdzie? No, nie będę przeganiał go. Korpusy są. To jest kot wolno żyjący. Proszę, niech się jeszcze jedzą. Tam szramek.
No. No, tu też podrzucony. Widzicie, jak się człowiek obejrzy, to pełno. To same koty podrzucone. Jeden, tam drugi wolno żyjący. Jakiś tutaj trzeci. No, ja nie mam czasu się zająć <coughs> kotkami, które chorują. No, ciotka płaczka tam siedzi po lewo. Tak, masz miękkie serce, to musisz mieć twardą dupę.